Modlitwa Jana Pawła II za wstawiennictwem Maryi. Módlmy się. Maryjo Panno, tak jak jesteś matką Kościoła, bądź również matką Kościoła domowego. Ażeby dzięki twej macierzyńskiej pomocy każda rodzina chrześcijańska mogła rzeczywiście stać się małym kościołem w którym będzie odzwierciedlać się i żyć tajemnica Kościoła Chrystusowego. Służebnico Pańska, bądź przykładem pokornego i wielkodusznego przyjęcia woli Bożej. Prosimy cię, Bolesna Matko u stóp krzyża, abyś łagodziła cierpienia i osuszała łzy tych, którzy cierpią z powodu trudności rodzinnych. Panie Jezu Chryste, Królu wszechświata, Królu rodzin, Bądź obecny jak w Kanie, w każdym ognisku chrześcijańskim, aby dać Mu światło, radość, pogodę i męstwo. Błagamy Cię, aby każda rodzina umiała wielkodusznie. Dawać swój własny wkład w przyjście na świat Twojego Królestwa. Królestwa prawdy i życia, świętości i łaski, sprawiedliwości, miłości i pokoju. Tobie Chryste i Tobie Maryjo powierzamy nasze rodziny. Amen.